Laudato si mi Signore, pochwalony bądź Panie mój, śpiewał święty Franciszek z Asyżu. W tej pięknej pieśni przypomniał, że nasz wspólny dom jest jak siostra, z którą dzielimy istnienie, jak piękna matka biorąca nas w ramiona. Pochwalony bądź Panie mój przez naszą matkę, siostrę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Początek jest jednoznaczny. Zaczyna się od słów pieśni świętego Franciszka z Asyżu. Czy encyklikę Laudato Si możemy czytać jako nowy hymn stworzenia napisany przez papieża razem ze świętym Franciszkiem i w jego duchu? Papież, który wybrał imię właśnie od tego Franciszka, nie tylko go cytuje, ale też uaktualnia i niezwykle ciekawie interpretuje. Ta siostra protestuje z powodu zła, jakie jej wyrządzamy nieodpowiedzialnym wykorzystaniem i rabunkową eksploatacją dóbr, które Bóg w niej umieścił. Dorastaliśmy myśląc, że jesteśmy jej właścicielami i rządcami uprawnionymi do jej ograbienia. Przemoc, jaka istnieje w ludzkich sercach zranionych grzechem, wyraża się również w objawach choroby, jaką dostrzegamy w glebie, wodzie, powietrzu i w istotach żywych. Z tego właśnie względu wśród najbardziej zaniedbanych i źle traktowanych znajduje się nasza uciskana i zdewastowana ziemia, która jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Zapominamy, że my sami jesteśmy z prochu ziemi. Nasze ciało zbudowane jest z pierwiastków naszej planety. Jej powietrze pozwala nam oddychać, a jej woda ożywia nas i odnawia.
Laudato si, o mi Signore, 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 o Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony, O Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony.
Najwyższy i wszechmocny, jakże dobry Panie. Twoje są pochwały i sława i honory i wszelkie błogosławieństwo. Tobie tylko najwyższy się należą. I żaden człowiek nie jest godzien Ciebie przyzywać.
Pochwalon bądź, o mój Panie, z wszystkimi Twymi stworzeniami, a szczególnie z Panem Bratem Słońcem, bo On to dniem jest i oświeca nas swoim światłem. Jakże jest piękny i promienny, z wielkim splendorem. Ciebie, Najwyższy, daje nam wyobrażenie.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez siostrę księżyc wraz z gwiazdami na niebieś uformował bezcenne i jasne i piękne.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez brata wicher i przez powietrze, i pochmurną, i pogodną, i każdą aurę, bo Ty w każdy czas stworzeniom Twoim dajesz utrzymanie.
Pochwalony bądź, mój Panie, słońcem, co rozświetla drogę, jak ta lampa, która w sercu wciąż prowadzi nas ku Tobie. Pochwalony bądź, mój Panie, przez tę siostrę słońca księżyc, który w noc wciąż czyni piękną wraz z gwiazdami jak diamenty.
Tytuł dokumentu jest z języka włoskiego. Nie z łaciny, jak to zwykle w tego typu dokumentach bywało. Pochodzi od pierwszych słów, które są cytatem z hymnu stworzenia świętego Franciszka z Asyżu. Laudato si, mi Signore. Hymn stworzenia, wspaniałe dzieło kultury włoskiej franciszkańskiej z 1224 roku. Zwykle pisane także po łacinie jako Laudato Si. Natomiast tu użyta jest forma oryginalna, starowłoska Laudato Si. I tu jest ten apostrof na końcu. Zatem kilkanaście miesięcy przed śmiercią już prawie niewidomy brat Franciszek uwielbia Boga razem z całym stworzeniem, które nazywa bratem, siostrą, ziemię matką. Nawet śmierć to siostra, a każdy bliźni to siostra i brat.
Kim dla Ojca Świętego jest święty Franciszek z Asyżu? W punkcie 10 pisze jednoznacznie: <clears throat> nie chcę pisać tej encykliki bez odwołania się do pięknego, motywującego nas przykładu. Przyjąłem jego imię jako przewodnika i inspirację w chwili mojego wyboru na biskupa Rzymu. Myślę, że Franciszek jest w najwyższym stopniu wzorem troski o to, co słabe oraz patronem ekologii integralnej przeżywanej z radością i autentycznością. Jest on świętym patronem tych wszystkich, którzy prowadzą badania i pracują w dziedzinie ekologii, miłowanym również przez wielu niechrześcijan. Pokazał szczególną wrażliwość na Boże stworzenie oraz na najuboższych i opuszczonych. Kochał i był kochany ze względu na swą miłość, swe wielkoduszne poświęcenie, swoje serce otwarte na całe istnienie. Był mistykiem i pielgrzymem, który żył z prostotą i we wspaniałej harmonii z Bogiem, z innymi ludźmi, z naturą i z samym sobą. Dostrzegamy w nim, do jakiego stopnia nierozerwalnie są połączone troska o naturę, sprawiedliwość wobec biednych, zaangażowanie społeczne i pokój wewnętrzny. No właśnie. Święty Franciszek chciał, abyśmy w Bogu widzieli przede wszystkim Ojca każdego z nas i całego stworzenia. Zapraszał nas do odnowienia relacji z bliźnimi oraz całą przyrodą. Papież zaprasza nas do kontemplacji stworzenia, wsłuchiwania się w jego głosy oraz do rozpoznawania samego siebie w relacji z nim. W punkcie 85 encykliki pisze: Bóg napisał wspaniałą księgę, której literami są liczne stworzenia obecne we wszechświecie. Słusznie powiedzieli biskupi Kanady, że żadne stworzenie nie jest poza objawieniem się Boga. Od najszerszych panoram po najmniejsze formy życia, natura jest nieustannym źródłem zadziwienia i czci. Jest ona również nieustannym objawieniem się boskości. I w tym kontekście raz jeszcze cytuję prawie cały hymn stworzenia świętego Franciszka. Kiedy zdajemy sobie sprawę z odblasku Boga we wszystkim, co istnieje, to serce odczuwa pragnienie, aby wielbić Boga za wszystkie Jego stworzenia i wraz z nimi, jak to wyraża piękny hymn świętego Franciszka z Asyżu. Pochwalony bądź Panie wszystkimi Twoimi stworzeniami.
O Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez siostrę wodę, bo ona jest bardzo przydatna i pokorna, i bezcenna, i czysta.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez brata ogień, bo przez niego dla nas nocy mrok rozjaśniasz. Jest on piękny i radosny, i odporny, i tęgi.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez Panią naszą, Matkę Ziemię, bo ona nas odżywia i dogląda i wytwarza różne owoce i kolorowe kwiaty i trawy.
Pochwalony bądź, mój Panie, przez pokorną siostrę wodę. Pochwalony bądź przez wiatry, pochwalony bądź przez ogień. Pochwalony bądź, mój Panie, przez tę ziemię i jej plony, przez tę matkę, co nas żywi. Bądź, mój Panie, pochwalony.
No właśnie. Zapytajmy się zatem, czy dobrze rozumiemy ten tekst brata Franciszka sprzed 800 lat. Pieśń stworzeń, zwana też pieśnią słoneczną czy hymnem stworzenia, należy do pereł literatury starowłoskiej i odzwierciedla wyobrażenia kosmosu powszechne w średniowieczu. Składa się on z czterech żywiołów, pierwotnych energii świata, które wyrażają zarazem Bożą mądrość i dobroć. Powietrze daje nam pomoc i utrzymanie, woda jest pożyteczna i cenna, ogień piękny i mocny, a ziemia daje pokarm. Oprócz makrokosmosu ukazany jest też mikrokosmos, człowiek i jego świat. Nie jest tu jednak podkreślana jego siła, piękno czy władza, ale raczej jego zdolność do słabości i cierpienia oraz umiejętność trwania w pokoju. Na koniec święty Franciszek przywołuje śmierć, również nazywając ją swoją siostrą. Można powiedzieć, że Franciszkowy hymn, choć nie jest tekstem wyrafinowanym intelektualnie, stanowi poetycką, wieloznaczną i nowatorską wypowiedź oryginalnego myśliciela i mistyka chrześcijańskiego. Być może największą jego wartością jest wskazanie na współzależność między stworzeniami. Każde stworzenie ma autonomiczną wartość. Stworzenia są nawzajem dla siebie siostrami i braćmi. Służą sobie wzajemnie, chętnie wykonują powierzone im przez Boga zadania. A człowiek pojednany i odkupiony służy zarówno stworzeniu, jak i swemu Bogu.
Charakterystyczne, że Franciszek, redukując je do rangi stworzeń, nie pozbawia ich właściwego im piękna, a ze swej strony miłości. Jeszcze bardziej ta postawa widoczna jest w pochwale czterech żywiołów: wiatru, wody, ognia i ziemi. Zostaną one wyniesione do godności dobrych stworzeń boskich, pięknych i użytecznych. I nie ma tu nawet śladu idei niegodziwości materii, obecnej mocno w innych koncepcjach średniowiecza. W niezwykły sposób wychwala ziemię jako naszą siostrę, a także jako naszą matkę. Pamiętajmy, hasło Matka Ziemia jest autorstwa świętego Franciszka z Asyżu.
O Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony, o Panie mój, bądź pochwalony.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez tych, co przebaczają, ze względu na Twą miłość i choroby i cierpienia, dzielnie znoszą w sobie.
Błogosławieni, gdy zniosą je w pokoju, bo Ty sam, Najwyższy, wszystkich ich ukoronujesz.
Pochwalon bądź, o mój Panie, przez siostrę naszą śmierć cielesną. Przed nią nigdy żaden człowiek żyjący zbiec nie może. Biada tym, co mrzeć będą ze śmiertelnymi grzechami. Błogosławieni, co śmierci się dadzą znaleźć w Twojej najświętszej woli, bo śmierć druga nie wyrządzi im krzywdy.
O, chwalcie tak i błogosławcie mego Pana, i dzięki czyńcie, i pełnijcie służbę Jemu z pokorą wielką.
Dla naszego patrona świat przyrody jest po prostu dobry. Dobry, ponieważ został stworzony przez dobrego Boga, Boga Ojca. Takie postrzeganie przyrody doprowadziło między innymi do reorientacji również w nauce i zaowocowało chociażby w badaniach franciszkanina ojca Rogera Bacona czy Bacona, który przekonany, że przez wiedzę o stworzeniach można dojść do poznania i służby Bogu. Wydatnie przyczynił się przez to do rozwoju metody empirycznej w nauce. Pokazując to charakterystyczne dla franciszkanizmu braterskie otwarcie na przyrodę, wyrażające postawę otwarcia na cały świat pozaludzki i dialogu z całym stworzeniem, warto podkreślić, że najpierw formułuje się ono w relację do drugiego człowieka, zwłaszcza najsłabszego, odrzuconego i chorego. Franciszek chce być sługą i towarzyszem wszystkich odrzuconych i pogardzanych. Sam opiekuje się ubogimi i trędowatymi. Wzywa, aby bracia karmili dosyta ubogich i głodnych, ale przestrzega przed pogardą dla tych, co upływają w obfitość, spożywają wyszukane potrawy i napoje.
Czyni wszystko tak, jakby chciał przekonać świat, że dzielenie się dobrami jest aktem naszej odpowiedzialności, a nieusprawiedliwione gromadzenie dóbr przez niektórych może być przyczyną biedy innych. Że cały ład i porządek jest zależny od zdrowia duszy i ciała każdego człowieka, a życie w prostocie uwalnia ogromne moce duchowe, że harmonijna ludzka egzystencja tworzy ład moralny i równowagę w całym wszechświecie. Na koniec dodam, że papież, rozpoczynając swój dokument cytatem ze świętego Franciszka, kończy go i spina jak klamrą swoją współczesną wersją hymnu stworzenia. Jest niezwykłe, że na zakończenie encykliki owego listu papieża do wszystkich ludzi dobrej woli dostajemy podwójną wersję hymnu: modlitwę za naszą ziemię oraz chrześcijańską modlitwę wraz ze stworzeniem. Obie proponują nam zarówno wymiar społeczny i przyrodniczy, jak i wartości i odniesienie do Boga, Pana stworzenia. Wszystko przy tym powinno mieć wymiar wspólnotowy, realizujący tematy encykliki jako chrześcijańskie powołanie na rzecz sprawiedliwości, miłości i pokoju.
Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore.